Już ja mam ziomeczki, się nazywam Maciek, Maciochowy Maciuszek. Jak to woli, dziś gramy w Coin Master. Pamiętajcie, by zasubskrybować ten kanał, dawajcie łapeczki w górę. Yy, odcinki codziennie o dziewiętnastej wbijajcie na TikTok Maciochowy Podłoga, Instagram Podłoga Maciochowy Podłoga i tak. Mm. Odebrali nam całe pieniądze. Mamy dwa miliony tylko, a mieliśmy siedemdziesiąt pięć milionów. Więc trochę słabo. Ale dziś spróbujemy to odbić. Więc zabierajmy się za zakręcanie razy pięć, ziomeczki. Ja się już wkurzyłem. Można razy więcej? O tak. Ale ja razy dwadzieścia. Dobra. Nie wiem, z czego będę nagrywał. Trudno. Siup. O, no jest razy pięćdziesiąt. Ale on ma strasznie mało hajsidła. Dobra, mamy to drewniane skrzynię. Emu, kangur. Okej. No słabo, ale razy pięćdziesiąt, więc uwaga, to jest trzydzieści dwa miliony. Dziękuję. O kurczę. Co to za gra? Wow. O kurde. Dziękuję bardzo serdecznie. Wow. Jeszcze tutaj. Cyk. Będzie nas stać na wioskę. Jak myślicie, ziomeczki? Przepraszam, że tak mówię, ale jeszcze jestem. Znaczy nie, jestem chory, tylko wstałem, bo jest godzina ósma dziesięć. Próbujemy rozmnożyć całą wioskę. Rozmnożyć, co ja mówię? Jakby w tym ktoś mieszkał, w tym ktoś mieszka. Ale taki duży to on się nie zmieści do tego przecież. Taki kosmita przecież, to jest kosmita. Ale że skrzynka dwa miliony, cztery miliony, pięć milionów.
Dobra, nie stać nas. Ale byliśmy bardzo blisko. A tutaj co? O co tutaj zachodzi? Co to? Wymień duplikaty za, za nowe skrzynie. Hmm. Opłaca mi się to? Nie wiem. Meczki. Prezenty. O, jedno zakręcenie. Te, poczekajcie, ziomeczki. Dobra, ziomeczki, już jestem. I mamy ostatnie losowanie. Dobra. Nie. Dobra, teraz tak, ziomeczki. Poziom codziennej premii dwadzieścia siedem. Okej. Który ma level lisek? Tu jest chyba jakiś... On ma tarczę. On ma... To jest chyba jakiś... Yy... Słoń? Czy kto to jest? On... Jak chyba nie masz tarczy. On jak chyba nie masz tarczy, ziomeczki, to... To... No co ja chciałem powiedzieć? To on ci broni wioseczki. Zobaczyć, ile jest wiosek. Uuu, ja chcę y, trzydzieste pierwsze lata. A nie, lata pięćdziesiąte. A to co to jest? La Familia. Okej. O kurcze. Ziomeczki, jak będziemy dobrze zbierać hajsik, to będziemy to mieć.
Ale ile tego jest? La Familia, więcej cię nie było? Rumunia, Sąd. Oławiany się język. Szalona panna moda. U. Pilotka. Baśń, wyścigi samochodowe. Ja chcę wyścigi samochodowe. Gnomy. Pustynny punk. Detektyw. Baba Jaga. Barbarzyńca. Olimpiada nawet jest. Wow. Ale że ile? Wow. No tego jest dwieście. Nie da się nawet liczyć, ziomeczki. Pamiętajcie, bo zasubskrybowałeś ten kanał, dawajcie łapeczki w górę. W... Mm. E, klikajcie, e, ziomeczki. Kto jest nowy, ten klika ten czerwony guzik na dole, subskrybuj. Em, dawajcie łapeczki w górę. Wbijajcie na TikToka Maciochowy Podłoga, Instagrama Podłoga Maciochowy Podłoga. Oglądajcie kolejne i poprzednie filmy. Odcinek codziennie o dziewiętnastej. I co? Ja się z wami żegnam. Pozdro!